No i Orlan nie zdąży. A było tak blisko.
Wydasz jakiś rozkaz? Uwaga, idzie się.
Tu widzę jeszcze jakąś rampę. Co tam może się kryć?
Tak jest, komandorze.
Wow. Co to jest? Aha.
Tak jest, komandorze.
Okej.
Oczywiście.
To jest nasze wsparcie.
Nie mogę się doczekać.
Dobra, Mira. Oboje wiemy, że ze mnie zdzierasz. Ale i tak cię najmę.
Przekazuję ci moje oddziały, Jim. Cieszę się, że jestem po tej samej stronie co ty i Matthew.
Ty podstępna wiedźmo! Pokażę ci, co przytrafia się zdrajcom!
Ha!
Pole minerałów wyczerpane. Pole minerałów wyczerpane.
Jakim tam zdrajcą, Orlanie?
Czekałem na ciebie.
Czyżbyś nie znał zasad...
Pole minerałów wyczerpane.
E, czyżbyś nie znał zasad najemników?
Nie został.
Łącze aktywne.
Właściwie...
Wal!
Coś ci chodzi po głowie?
Znowu... Nie wiem, coś mi w Shift czasami nie zaskakuje.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Co jest?
W gotowości.
Pokaż na co ci...
Tutaj znowu mamy działo.
Złe wieści?
No dalej.
Twoje jednostki są atakowane.
Ale to już sobie pójdziemy naokoło.
Zwycięstwo jest
Oskubani.
E R K gotowy.
sprytne.
Siedzę w tym po uszy!
Ja
No dawaj!
Co ci chodzi po głowie?
Aha, ha. Nie pomyślałeś, czołgu, że mam w ogóle badanie ustawione na większe zadawanie czołgów oblężniczych.
Nie mogę tutaj budować. E R K gotowy.
Pole minerałów wyczerpane.
Gotowy?
Za mało minerałów.
O, serio? Już nie mam?
A?
Właściwie robimy migrację.
Co się dzieje? Ta.
czekam.
Co jest naszym celem?
Zabierz mnie stąd.
Co jest, co jest, co jest?
Cała przyjemność po mojej stronie. Doskonale. To mi się podoba.
Gadaj!
Pasowałoby jeszcze czołgi zrobić. Ale nie te.
Wydasz jakiś rozkaz?
Zatankowany, gotowy do drogi!
Tylko te lepsze mi chodziło.
Zwycięstwo jest nasze.
Widzicie, ile jeszcze tutaj jest surowców w ogóle?
W drodze.
No dalej. Sprytne. Oczywiście. Dwa. Cała przyjemność po mojej stronie.
Pomyśleć, że kilkoma marinesami sobie poradziłem z całą armią Orlana.
Doskonale.
Co, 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 co? Ja wam tu dam.
To mi się podoba.
Wal śmiało.
Ja wam dam mnie tu z górki atakować.
Za mało energii. Za mało energii.
Napraw mnie.
No i co tak długo?
Znowu mi się nie zaznaczają.
Co jest naszym celem?
Co jest z tą klawiaturą?
Co jest? Gadaj! Pokaż, na co cię stać!
Czekam. No dalej. Doskonale.
Oj, Orlanie, nie widzę świetlanej przyszłości dla ciebie.
Ulepszenie opracowane.
To mi się podoba. W drodze.
Ulepszenie opracowane.
Hmm, co by tu wziąć? Właściwie nic takiego fajnego. Tutaj nie masz.
Rozwalmy coś. Mhm.
Wal śmiało.
Yy, nie widzę czołgów.
No i co tak długo?
Dobrze wiedzieć.
Jaki plan? W gotowości.
A nie, jednak coś tam mają. Wow.
Wysyłam wam mały prezent.
Fajnie wiedzieć.
Co trzeba ubić?
Słyszymy! To twoja forsa.
Będę też wiedział, że mam zmienić hotkeje na Command Center.
Warty i gotowy.
Właściwie czy jest sens ulepszać dalej?
Zabierz mnie stąd.
Oj, oj, oj.
Gejzer z wyspa wyczerpany.
Kruki w akcji.
Czekam.
Nie wiem, czy jest sens się w ogóle tak bawić.
Co jest na...
No dalej. W gotowości.
Wydasz jakiś rozkaz?
Doskonale. Co trzeba ubić?
Właściwie tutaj też mógłbym się zająć produkcją. Nawet mam jednostki w bunkrach. Ale oczywiście ja nie wykorzystuję tego, boż po co?
Jaki plan? Coś ci chodzi po...
Szybko, charge!
Puścić psy ze smyczy.
Czołga.
Coś ci chodzi.
Tam jest jeszcze jeden. Niedobrze.
Puścić psy ze smyczy. To mi się podoba. Twój... Co trzeba ubić?
Ulepszenie opracowane.
Za dużo sanitariuszek. Zdecydowanie.
No tak. Coś ci chodzi po głowie?
W sumie to oni już nic nie mają.
Co trzeba ubić?
Pole minerałów wyczerpane.
To mi się podoba. Ja, no dalej. Zabierz mnie stąd.
Oj, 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 coś tu...
Czek. A?
Coś tu pominąłem, ale dobra, okej.
Oczywiście.
Pole minerałów.
Super. Znowu coś się hotkeje pierdolą.
Doskonale. Zwycięstwo. W gotowości. Cała przyjemność po mojej stronie. W drodze.
Oj, po Orlanie.
Dobra, dobra, dobra! Poddaję się. Bierzcie tego swojego adiutanta.
Powinienem zrobić światu przysługę i zabić cię, Orlan. Szkoda, że być może pewnego dnia będę zmuszony cię zatrudnić. Mira, wyświadcz mi przysługę i wrzuć go do pierdla.
<laughs> Załatwione, Raynor. Przetrzymam dla ciebie tego węża całego i zdrowego. Zrobię to nawet za darmo.
Ho! Myślałby kto. Pasjans. Nie konstruuj nowych E R K, zanim nie wykupisz kontraktu z Han. W misji Cios w plecy na poziomie trudnym. Mhm. Tam było jeszcze zabij dwadzieścia pięć jednostek za pomocą min, ale było to na poziomie normalnym, ale ja gram na poziomie trudnym, więc lipa. Nie wykonam tego achievementa.
A, zapomniałem czegoś powiedzieć. Mmm, jaki pyszny popcorn.
Komandorze, odszyfrowany adiutant jest z powrotem w laboratorium. Gotowy.
Ho.
Dobra, moja pani. Wykopaliśmy cię na Tarsonis. Byłaś aktywna podczas ataku zergów? Pamiętasz coś związanego z udziałem Arcturusa Mengska?
Mengsk. Arcturus. Były oficer Konfederacji. W cywilu poszukiwacz złóż. Założyciel i przywódca grupy terrorystycznej Synowie Korhanu. Status przestępca. Uzyskiwanie dostępu do przechwyconej transmisji zero zero osiem jeden do zero zero osiem sześć alfa.
Tutaj Duke. Nadajniki są zabezpieczone i włączone.
Kto zezwolił na użycie nadajników psionicznych?
Ja, pani porucznik.
Co? Fakt! Konfederaci na Antidze byli źli, ale teraz chcesz użyć zergów przeciwko całej planecie? To szaleństwo!
Ona ma rację, stary. Przemyśl to.
Przemyślałem to, uwierz mi. Wszyscy otrzymaliście rozkazy, wykonajcie je. Pożałujesz tego. Chyba nie zdajesz sobie sprawy, kim jestem. Nikt mnie nie powstrzyma. Ani ty, ani Konfederacja, ani Protosi. Nikt! Będę rządzić tym sektorem albo wypalę go na popiół.
Cholera, nie wierzę. Mengsk się z tego już nie wywinie.
Mamy dowody, możemy iść do prokuratury, ale chwileczkę, Mengsk może wszystko, więc nie pójdzie do prokuratury. Nowe jednostki, ale to zaraz. Najpierw mamy kryształ e, protosów i czarną dziurę bądź antymaterię. Nie wiem, co to za kula jest, nie chce mi się czytać. Jestem taki leniwy. No i mamy... A nie, to dotąd miałem, bo pamiętam, że jeszcze miałem kruki. Jednostka pomocnicza, która wykrywa zamaskowane i zagrzebane jednostki. Jednostka pomocnicza, która wykrywa zamaskowane i zagrzebane... Aha, jednostka... Jednostka pomocnicza, jednostka pomocnicza. Tutaj mamy takie dwie, no. Bardzo mi się podobają te kulki. A ten co może robić? Strzelają jakimś kwasem i się leczą, ale ja wolę kruki, bo mi się bardziej podoba ta jednostka.
Eee, czy tu coś jeszcze mogę zrobić? Nie. Tak z ciekawości chciałem sprawdzić. Eee, kantyna. Tychus.
Muszę to wiedzieć. O co poszło tobie i Mengskowi? Przecież kiedyś gruchaliście jak dwa gołąbki.
Myślałem, że Mengsk będzie reformatorem. Walczyłem u jego boku do czasu inwazji na Tarsonis. Wtedy posunął się za daleko. Wykorzystał zergi do tego, by wymordować całą planetę. Mengsk zostawił Kerrigan na pewną śmierć, bo ośmieliła mu się sprzeciwić. Wtedy się wydało, że Arcturus to takie samo dno i zgnilizna jak cała ta konfederacja.
A niech mnie. Ty to potrafisz dobierać sobie znajomych, Jimmy.
Tychusie, nie musisz go dołować.
Imperatorze, wiele napisano o tragicznych wydarzeniach na Tarsonis. Dokumentalne śledztwo Tilowskiego pod tytułem Świt Imperium twierdzi nawet, że obalił pan Konfederację, zapewniając upadek Tarsonis.
Słyszałem już te teorie spiskowe. Fakty są takie, że zergi zaatakowały Tarsonis taką chmarą, że żadna siła we wszechświecie nie zdołałaby ich powstrzymać. To był straszliwy dzień.
Film Tilowskiego ukazuje pewne korzyści płynące z unicestwienia przez obcych skorumpowanego rządu, którego obaleniu poświęcił pan całe życie.
Zginęły wtedy miliony, a pan śmiesz mówić, że to było wygodne? Owszem, walczyłem przeciwko Konfederacji, ale nie dla własnej korzyści.
Tak.
A kiedy przyszło mi wziąć na siebie ciężar władzy, zrobiłem to, ale tylko po to, by zapewnić przetrwanie naszego gatunku.
Wstrząsające słowa samego imperatora. Za chwilę zerglingi uczulone na sok cytrynowy, kaczka dziennikarska czy nowa superbroń w walce o przetrwanie ludzkości.
Eee, co to ma być? Eee, mina pajączek. Dzień dobry. No, w dodatku jest dość inna wersja tej miny. Bardziej korzystna.
Ci cholerni najemnicy wciąż używają sępów. Dasz wiarę? To cholerstwo to jeżdżąca trumna, nawet jeśli nigdy do ciebie nie strzela.
Uważaj, Swan. Sam już nie pamiętam, ile razy mój stary sęp ratował mi skórę. Nie zamierzam słuchać, jak wyśmiewasz się z tak klasycznego pojazdu.
Klasycznego pojazdu? Pewnie można go tak nazwać. Oczywiście większość ludzi lubi motocykle, które nie wybuchają pod nimi po zamarznięciu uszczelek i takie, w których nie ma radioaktywnych wycieków z akumulatora. Ale co tam? Kogo to obchodzi, skoro to klasyk, co?
Ale nikt nie lubi przemądrzalców, Słon.
Dokładnie, słon, zamknij się. Hmm. Co by tu wziąć? Wydaje mi się, że teraz wezmę się za ulepszenie helionów. Tak coś mi się wydaje, aczkolwiek mógłbym też te jednostki ulepszyć, żeby już były do końca. Właściwie z żniwiarzami to jeszcze się zastanowię, ale maruderów i wypalacze bym ulepszył już. O, i nawet wyszło. Idealnie. W ten sposób mamy już gotowe jednostki. Eee, czy coś jeszcze do powiedzenia macie? Chyba nie. Nie. Okej, dobra. Sobie zrobię kolejny save. Czemu by nie? Mogę przecież. O, nowa planeta.
Zaszyfrowany adiutant zawiera...
Ale nie, to później.
Wygląda na to, że królowa Ostrzy już wie, kto nam płaci za artefakty. Gruba ryba z Mobiusa, doktor Narut, twierdzi, że zergi atakują jego główny kampus badawczy na Tyradorze. Nie może ewakuować swoich ludzi przed zabezpieczeniem badań związanych z artefaktem.
Wreszcie mamy prom medyczny. Coś jak sanitariuszka, a jednocześnie transportowiec.
Ech, komandorze Raynor, niebiosa nam pana zesłały. Miał pan nienaganną reputację jako szeryf i wiem, że zrobi pan wszystko, żeby nam pomóc.
Ta, to zamierzchłe czasy, doktorze. Wygląda na to, że macie tu ogromny problem z zergami. Gdzie jesteśmy potrzebni?
Jesteśmy gotowi do ewakuacji pozostałego personelu, ale żaden z oddziałów, którym rozkazałem zniszczyć rdzenie danych fundacji, jeszcze się nie zgłosił. Musi pan zniszczyć te rdzenie, zanim królowa Ostrzy je znajdzie i odkryje współrzędne pozostałych artefaktów. Ważą się losy całego sektora.
Wykryto wzorzec psi kategorii dwunastej.
O nie.
Zaleca się zachowanie szczególnych środków ostrożności.
Kerrigan. No dobra, doktorku. Mamy jeszcze mniej czasu niż przypuszczaliśmy. Musimy się śpieszyć.
O, jaki pyszny popcorn. O tak, zapomniałem czegoś zrobić.
Zakończono analizę wzorca Królowej Ostrzy.
Mm.
Szacujemy czas jej przybycia do najbliższego rdzenia danych.
Ty shiftu, shifcie.
Nie potrafisz odpuścić, prawda? Twoje pojawienie się tutaj nie było dobrym posunięciem.
Nie planuję długiego pobytu, kochana, ale prędzej szlag mnie trafi, niż pozwolę ci dostać te artefakty.
No i mamy też transportowiec. Może go nawet użyjemy.
Przekazuję ci kontrolę nad naszymi promami medycznymi, komandorze. Można ich użyć do przenoszenia ludzi po mieście, unikając przy tym większości zergów.
Gotowa do startu.
Ruszaj się! E R K gotowy.
Oj, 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 oj.
Rekieterzy, jesteśmy uratowani. Komuś?
E R K gotowy.
Potwierdzam.
Szkoda tylko, że dopalaczy nie mają.
Tutaj!
Ale to w dodatku.
Przyjęłam.
Niestety.
Rekieterzy Raynora, zabierzcie nas stąd!
Mm.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Serio?
Śmiało! Ruszaj się! Nie mogę tutaj budować!
Za mało minerałów.
Tak, tak.
Dołożyć komu? Czekałem na ciebie.
Właściwie tutaj sobie na jedynkę dam samych marinesów. O, pieprzone karakany.
Jeden z głowy.
No i gites.
Do roboty, panowie.
Oczywiście. Rdzenie danych Fundacji Mobiusa. Nie dostaniesz pozostałych.
Cholera. Przynajmniej nie wie, gdzie jest reszta rdzeni. Lepiej szybko dostańmy się do następnego.
Hmm. Raczej chyba nie będę wykorzystywał podpalaczy w tym miejscu, albo nie. Nie to chciałem, to chciałem.
Brutalisk. Stetmann potrzebował jednego do badań. Myślę, że możemy wyświadczyć mu przysługę.
A! Wystraszyłeś mnie!
To dobrze, że cię wystraszyłem.
A co za to dostanę?
Rozbudowa ukończona.
Komandorze, musi pan coś zrobić z tym czerwiem nydusowym, inaczej zergi zaleją naszą bazę.
Oj.
Wykonuję zrzut.
Rozbudowa ukończona.
No niestety w tym momencie nic nie jestem w stanie zrobić, bo muszę mieć czołgi.
Rewelacja. Lepiej, żebym tego nie żałował.
Właściwie chodźcie wszyscy. Czy się uda mi?
Czekałem. Wydasz jakiś rozkaz? Tempo, tempo, tempo! W szeregu, chłopaki.
Ty.
Mów, o co chodzi. Słyszałam to.
Przydałaby się nam pomoc.
Eee.
Tak? Tak jest, szefie. Gotowy do demolki.
Jazda!
Co teraz?
Okej. Trochę to chaotycznie robię. Ale może być.
Śmiało! Tak? Słyszymy!
Za mało energii.
Cicho.
A! Wystraszyłeś mnie!
Hmm. Heliony nawet mogą się sprzydać. Kruki je także. Czemu nie mogę? Aha, rdzeń fuzyjny. O kurde, to to jest...
Kupa roboty, co?
To jakbym miał robić zwykłego krążownika.
W drodze!
Ale to już jest taka broń desantowa już konkretna.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Mam to. Ta jest!
Czekam na ciebie.
Wydaje mi się, że pojazdy zostaną tu.
Rozbudowa ukończona.
Pieprzony shift. Dalej nie chce coś działać. Eee. Dobra, raczej spam tutaj będzie szedł. Ej, nie wiem też czemu zrobiłem to, podczas gdy mam przecież cywili, znaczy tych marinesów.
Śmiało! Ty tu jesteś szefem. Ta, ta.
Rozbudowa ukończona.
Tempo, tempo, tempo! Gotowy do akcji.
Królowa Ostrzy idzie powoli. Już tylko zastanawiam, co tam może się chować. Czy będą jakieś wieżyczki przeciwlotnicze?
Rozbudowa ukończona.
Uwaga, idzie się.
Za mało minerałów.
Dalej, dalej.
Minerałów.
Potrzebuję tych cześćków.
Za mało minerałów. Za mało minerałów.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Jeden się nie zmieści.
Zabierasz czy wysadzasz?
Lepiej, żebym tego nie żałował. Mam to.
Czekam na ciebie.
Pełny? Pełny.
Gotowy na przejażdżkę? Szpital polowy do usług. Mów, o co chodzi.
Baza jest atakowana.
O! Serio?
Uciekaj, uciekaj, Goliacie, bo jesteś...
Niech ktoś mnie wyciągnie z tej jatki.
Gdzie, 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 gdzie?
Ruszajmy.
O, o, o.
Uwaga, idzie się.
Serio?
Oto wasz przystanek.
Przydałaby się nam pomoc.
O Boże święty.
Mów, szefie! Uwaga, idzie się.
Trzeba niestety czołgi zrobić.
Za mało minerałów.
Ubolewam nad tym, wybaczcie mi.
Szeregu, wydasz jakiś rozkaz? Się robi.